Znowu w tej formie niestety pionowej. Witam serdecznie wszystkich, bardzo serdecznie. Słuchajcie, to już dziewiętnasty dzień pisania afirmacji. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej po raz kolejny już będę Wam przypominał o tym, że piszemy te, te magiczne słowa, magiczne zdania, które mają zmienić naszą rzeczywistość, albo przynajmniej poprawić jakość odbioru tej rzeczywistości, która nas otacza. No i oczywiście chciałbym zapowiedzieć, że jutro o godzinie, no, po, po godzinie dwudziestej pierwszej pojawi się mm, na kanale właśnie Nocnych Rozmów Henryk Prusakowski, a który, z którym będę mógł rozmawiać właśnie na te tematy związane z wiedzą, która przychodzi do niego z, poprzez sny. Na kanale Studia V T V mieliście przyjemność już zobaczyć właśnie wystąpienie Henryka, więc tym bardziej zachęcam. Linia telefoniczna będzie otwarta, będziecie mogli dzwonić do naszego studia pięćset dziewięć siedemset czterdzieści cztery zero zero pięć. O, Aleksandra jest, Karolina jest, więc już ekipa się zbiera. Słuchajcie, dzisiaj od godziny dwudziestej pierwszej afirmacje. Afirmujemy, no pewnie sporo osób wcześniej będzie to robić, więc nie przeszkadzajcie sobie jak najbardziej. Kto chce wcześniej, to może. O, dobry wieczór Monika, cześć, cześć. Widzicie, czasami staram się tutaj wpaść do Was na chwilę, żeby powiedzieć parę, parę tutaj słów, przywitać się z Wami. W tym tygodniu nie to, że zaniedbałem, ale chciałem, żebyście się sami motywowali. Ja jako pominacz tutaj e, dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej. Jutro z tą nocną audycją jest o tyle mm, taki powiedzmy, że kłopot, że będę musiał, e, że będę musiał zacząć troszeczkę później niż o godzinie dwudziestej pierwszej, bo cały dzień mam mocno wypełniony zadaniami e, i będę gdzieś już na, no, w działaniach o godzinie dwudziestej pierwszej, więc trochę się spóźnimy, ale bądźcie z nami. Henryk Prusakowski przyjeżdża z Kotliny Kłodzkiej do nas specjalnie na to, żeby się z nami spotkać. E, przygotujcie sobie pytania. No i co? I tyle w zasadzie dzisiaj. Jutro dużo mocnej herbatki. Zawsze herbata. Czy mocna, to nie wiem, bo tam teina czasami mocno szkodzi. Ja sobie tutaj idę. Dzisiaj też spędzić miło wieczór. Więc bardzo Was gorąco pozdrawiam. O dwudziestej pierwszej na pewno będę już na miejscu. Będziemy mogli się spotkać i e, popisać te afirmacje. Oczywiście ja będę tylko zdalnie, bez e, kwestii Pokazywania się na wizji, bo teraz jestem, teraz mi <laughs> wystarczy zdecydowanie. Słuchajcie, idę sobie tutaj miastem, ludzie dziwnie na mnie patrzą, więc będę już kończył. Trzymajcie się, wszystkiego co najlepsze. dziewiętnasty dzień afirmacji. No, dobrego czwartku. Nie wiem nawet, kiedy ten tydzień totalnie upłynął. Ten czas w ogóle bardzo szybko leci. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was z Wrocławia. Pa, pa.